Jak się tak przyjrzeć, to może padać. Goodfellows teraz będą pakować się, grali pięknie, a przed Państwem może poprosimy już do instalacji zespół OBELISK. Jest to jedyny polski zespół do tej pory, bo mieliśmy same zagraniczne zespoły. Zespół OBELISK, ale zanim zespół OBELISK Państwu zaśpiewa co nieco i zagra, to ja Państwu przeczytam bardzo ważny komunikat. A? Tak, już jestem. Już jestem. Składamy serdeczne podziękowania Szkole Językowej Lindberg, która jest fundatorem kursu, rocznego kursu języka angielskiego albo niemieckiego. Do spożycia kolacji 100 zł polskich. Oczywiście w loterii fantowej, jeżeli ktoś z Państwa wygra, będzie mógł spełnić to swoje marzenie. Sklepy sportowe. Jeszcze Band, czyli OBELISK Band. Ja Państwu teraz powiem parę słów na temat tego zespołu, tylko uporam się z tymi kartkami, które były zbierane od wielu lat, żeby nie zagubić się na tej imprezie. Muszę poskładać skrupulatnie. Może ja odłożę tutaj. Sekundę. Zespół OBELISK. Oni w ogóle na początku, jak tutaj rozmawialiśmy przed chwilą, mnie zadziwili. Spytałem ich się, panów z zespołu OBELISK, ile czasu potrzebują, żeby zainstalować się. Powiedzieli 5 minut. To jest niezwykły wynik. To jest, proszę Państwa, świadczy o tym, że zespół jest naprawdę zespołem, który wróży wiele, wiele dobrego, ponieważ oni chcą grać, im wystarczy 5 minut, żeby się zainstalować, co jest na rynku artystycznym wręcz fenomenem, bo zespoły zazwyczaj instalują się po 2-3 dni, te lepsze, te gorsze po 6-8 godzin. Panom starczy 5 minut. To już jest naprawdę wielka zagadka, którą za chwilę będziemy mieli przyjemność usłyszeć. Ja może powiem parę słów na temat zespołu OBELISK. Tekst oczywiście, jak przystało na piknik oporowski, jest po angielsku. Ja będę tutaj tłumaczył. O, już mam jeden taki Wyraz, który rozumiem, Roman. Roman szedł, ja tak będę, no ponieważ nie ma sensu wszystkiego tłumaczyć, szedł, zobaczył gimnazjum, doszedł do wniosku, że założy kapelę. Później okazało się, że chciałby założyć kapelę, ale w ogóle nie ma pojęcia o grach na instrumentach. Wkurzył się bardzo. Nie, poszedł do zakurzonej piwnicy. Znalazł starą gitarę ojca, szybko ją wziął, odkurzył odkurzaczem marki Zelmer, proszę, też polska nazwa. I gitara dzięki temu była odkurzona. I jak zobaczył tą gitarę, nagle pojął, że mógłby się nauczyć grać na tej gitarze. Powolutku, chaotycznie zaczął wybijać pierwsze rytmy. Te rytmy były leciutko takie zakurzone, ponieważ gitara nie została starannie odkurzona. Wtedy mocno się wkurzył i poznał kolegę, który grał na perkusji. I powiedział: Roman, nie martw się, ja ci pomogę. Zaczął wybijać pierwsze rytmy i tak zaczęła się intensywna nauka gry na instrumentach. Instrumenty już były w całości i odkurzone. Najpierw A skąd ta gitara akustyczna? Nieważne. Pierwszą pieśnią, którą stworzył zespół, pieśń pozostaje nagonasienna, czyli taki erotyczny troszeczkę, nie wiem czemu w tym wieku, no ale dobrze. Aha, i była jeszcze dedykowana koledze w gimnazjum, to już zupełnie mnie w osłupienie wprawiło. I potem chłopaki grali z dnia na dzień coraz lepiej. I grali, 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 aż skończył się okres nauki i przyszedł czas na czy professional, czy tak sobie. Poznali wówczas menadżera Marcina i powiedział: idziemy w tym kierunku, idziemy w kierunku materialnym. Pięknie. Obelisk zaczął pracę nad nowym, ukierunkowanym muzycznie materiałem. Obecnie skład zespołu ulega niewielkiej zmianie. Ta zmiana jest uzależniona od pór. Singiel Piękna Niewinność. A w kilka miesięcy później wystąpił na 19. Ogólnopolskim przeglądzie piosenki licealisty. Stroją, a ja, proszę Państwa, bo oni się stroją, ja mam jeszcze taką refleksję. Czytałem kiedyś takie eseje Hakima Bejsa. On taką kultową książkę wydał.
I on zaprzeczył wszelkiego rodzaju formom, które istnieją, to jest końcówka XX wieku, formom, które istnieją na świecie. Lansował taki tryb pod prąd i kto wie, czy ci młodzi ludzie, którzy są naprawdę niecodzienni i to w pierwszym spotkaniu ja już zauważyłem, jeżeli oni powiedzieli, że 5 minut potrzebują na instalację, są fenomenalni. Dlatego być może, że nam się uda już za chwilę rozpocząć, prawda? Usłyszałem po angielsku no, no, czyli tak. I oni za chwilę rozpoczną. Przed Państwem OBELISK Band. Aha, i co ciekawe, nie stroją gitar do stroików elektronicznych, tylko na łóżko. To, co Państwo tutaj widzicie, to są talerze, a to są bębny. Te instrumenty, które są owalne na wstępie, a kończą się gryfem, to są gitary. A pan, który gra na basie, ma czapkę. Pytanie do zespołu OBELISK. Czy jesteśmy w stanie rozpocząć? Tak? Tak? Próbka jeszcze mała, 45 minut i zaczynamy. Zespół OBELISK Band.